W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń wspomnimy o nowym partnerstwie Skey Network. Przedstawimy również prelegentów SmartCon 2023, a także poinformujemy o zawieszeniu aplikacji ShibBurn przez Twittera. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza, tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy! Jeden z największych posiadaczy Tenset zgodził się spalić tokeny. Łącznie do spalenia trafiło 230 tysięcy tokenów Tenset. Skey Network przypomina o opcji stakingu na ich platformie. Opcje na staking na platformie są dwie: 6 miesięcy na APR 22% oraz 9 miesięcy na APR 24%. Czas na dołączenie jest do 29 czerwca lub do czasu, kiedy zostanie zapełniona pula. Osoby zainteresowane odsyłam do tweeta. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. Partnerstwo Kleibeuker i Skey Network. Skey Network pracuje nad wartością wdrażającą swoją technologię w największych firmach. Strategia rozwoju ekosystemu Skey Network polega na dostarczeniu użytecznych produktów pod klucz, które można łatwo dostosować w firmach. Wdrożenie Skybox w Kleibeuker to fundament zaufania do produktów Skey, które również otwierają nowe możliwości w sieciach partnerskich Kleibeuker. Aby dowiedzieć się więcej, zapraszamy do zapoznania się z przygotowanym artykułem, do którego link znajdziecie w twicie. Chiliz informuje, iż w dniu dzisiejszym przenoszone zostają fan tokeny do Chiliz Chain. Zobaczcie, które fan tokeny zostały przeniesione dzisiaj, a które zostaną przeniesione w najbliższą środę. Wszystkie szczegóły znajdziecie w artykule, do którego link znajdziecie w opisie filmu. GameSwift przygotowało dla Was grafikę, aby zobrazować, jak rozwija się gaming na Web3. Wszystkie osoby zainteresowane odsyłam do tweeta. Bank HSBC będzie oferował zakup Bitcoin i Ethereum swoim klientom w postaci ETF. Jeżeli temat Was zainteresował, zapraszam do lektury. Chainlink przedstawia prelegentów SmartCon 2023. Będą oni podzieleni m.in. na wiodące innowacje finansowe, rozszerzenia Web3, budowę Chainlink. Znajdziecie tam m.in. CEO Moonslog, CEO foundera Metis DAO, dyrektora generalnego Fantom FDN, CEO i współzałożyciela Secret Audits, głównego naukowca Chainlink Labs oraz byłego dyrektora generalnego Google i wiele, wiele innych ciekawych osób. Jeżeli jesteście zainteresowani pełną listą, odsyłam Was do tweeta. Ma miejsce aktualnie Free Mint na DevNet Venom. Jeżeli chcecie dołączyć do Venom Ape Club, zapraszamy do zapoznania się z instrukcją w twicie. Link znajdziecie w opisie filmu. Layerswap zaprasza do dokonania bridge do zkSync i odebrania nagród w ramach tygodnia Wielkiego Karnawału od Taskon. Jeżeli chcecie zapoznać się z szczegółami kampanii, odsyłam Was do przygotowanego artykułu, do którego link znajdziecie w opisie filmu.
ShibaBurn to jedyna aplikacja, która od momentu uruchomienia stale spala miliony tokenów Shiba Inu. ShibaBurn codziennie usuwa z obiegu prawie 1,5 miliona tokenów poprzez swoje inicjatywy. Jednak Twitter Elona Muska nieoczekiwanie zawiesił aplikację ShibaBurn na swojej platformie, uniemożliwiając botowi wysyłanie informacji o wypaleniu. Aplikacja działa od 2021 roku na Twitterze, a zarząd potwierdził, że nie narusza żadnych warunków i zasad. Zarząd ShibaBurn wspomniał, że pozostają oni w zgodzie z wytycznymi społeczności, a zawieszenie było szokiem. Trust Wallet poprowadzi AMA z Wakandainu. W ten czwartek 29 czerwca o godzinie 16 UTC zapraszam wszystkich na AMA na Twitter Space z zespołem Trust Wallet. Warto się zainteresować, gdyż przewidziano nagrody w wysokości 2000 dolarów. Nie przegap tego ekscytującego wydarzenia. Witamy w ósmym tygodniu Linea Voyage, tydzień DeFi. Przygotuj się na podróż, odkrywając fascynujący świat zdecentralizowanych finansów z pionierskimi partnerami Linea Build, którzy zrewolucjonizują krajobraz DeFi. Jeżeli zainteresował Was temat, zapraszam do artykułu, link znajdziecie w opisie filmu. Dla zainteresowanych przypominamy, iż opcje Bitcoina o wartości 4,5 miliarda dolarów i opcje Ethereum o wartości 2,3 miliarda dolarów wygasają w ten piątek. Podejmij wyzwanie w nowej rundzie Binance Learn and Earn. Rozwiązuj quizy i zdobywaj darmowe kryptowaluty. Wszystkie szczegóły znajdziecie w artykule, do którego link został załączony do tweeta. Sushi rozpoczyna nowy rozdział efektywności kapitałowej. SushiSwap informuje, iż nawiązał współpracę z Tier Protocol w celu usprawnienia zarządzania płynnością w skoncentrowanych pulach płynności. Przygotujcie się na zoptymalizowane wrażenia z Liquidity Pool. Crypto Earn Promo. Przygotuj się na odblokowanie dwucyfrowych zwrotów z inwestycji w USDC i CRO. Już od 29 czerwca mamy uzyskać dodatkowe 3% rocznie lub do 11,5% rocznie. Oferta kampanii od Crypto.com jest skierowana tylko dla pierwszych 1000 uczestników. Zapraszamy do zapoznania się z szczegółami w specjalnym artykule na stronie Crypto.com. Link tradycyjnie w opisie filmu. Bądź na bieżąco dzięki cotygodniowym najnowszym wiadomościom i aktualizacjom z ekosystemu Arbitrum. Arbitrum przygotowało dla Was nową grafikę ukazującą newsy tygodnia, które właśnie możecie zobaczyć na swoich ekranach. Osoby zainteresowane zapraszamy do zagłębienia się w informacje, które przekazuje nam Arbitrum. zkSync przedstawia ZK Stack. Mamy poważnego konkurenta na rynku dla popularnego ostatnio OP Stack od Optimism. Jestem bardzo ciekaw, jak zostanie to wykorzystane do tworzenia nowych łańcuchów, a Wy jak sądzicie? Cena bitcoina po raz trzeci w tym roku osiągnęła poziom 31 tysięcy dolarów. Ogólnie rzecz biorąc, analitycy przypisują szybki wzrost wartości globalnej kryptowaluty niedawnemu wnioskowi o utworzenie Bitcoin ETF złożonemu przez BlackRock. Ten fundusz giełdowy powinien stać się przydatnym narzędziem do wlewania dużego kapitału w kryptowaluty. Przyjrzyjmy się nieco bliżej, co się dzieje. W następstwie lokalnej fazy wzrostu Bitcoin był nawet w stanie osiągnąć nowe rekordy wszechczasów, choć tylko w niektórych krajach pod względem ich walut krajowych. Są to regiony świata o wysokiej inflacji, gdzie kryptowaluty są jednym z najskuteczniejszych sposobów oszczędzania pieniędzy przez lokalnych mieszkańców. Wszystko to dzieje się na tle wzrostu liczby dużych posiadaczy aktywów cyfrowych. Według platformy Into the Block transakcje o równowartości 1 Miliona dolarów lub więcej w ostatnim tygodniu osiągnęły najwyższy poziom od roku. To wskazuje, że grube ryby faktycznie zainteresowały się aktywami cyfrowymi. Wydaje się, że ogłoszenie przez BlackRock chęci uruchomienia Bitcoin ETF rzeczywiście wystarczyło, aby wywołać lokalny hype wokół kryptowalut. Wiele dużych firm poszło w ślady giganta i również złożyło podobne wnioski. Oznacza to, że infrastruktura przyciągająca duży kapitał do świata aktywów cyfrowych staje się coraz bardziej rozwinięta. To z pewnością przyda się podczas następnej hossy. Amerykańska firma Ripple Labs otrzymała wstępną zgodę od Monetary Authority of Singapore na świadczenie usług płatności cyfrowych w Singapurze. Co więcej, firma ma w planach rozszerzenie swojej działalności o ODL, czyli płynność na żądanie. Istotną informacją jest fakt, iż zdecydowana większość transakcji ODL Ripple ma miejsce właśnie w Singapurze. Z tego też powodu Ripple Labs otworzyło w państwie mieście swoją siedzibę. W przeciągu roku podwoiła ona także liczbę pracowników zatrudnionych w tej placówce. Ripple nie zwalnia tempa, ponieważ rozszerza swoją działalność także o Hongkong. Firma została w maju partnerem Fubon Bank, który dzięki oprogramowaniu Ripple rozpoczął testowanie cyfrowej waluty Banku Centralnego Hongkongu. Warto dodać, że Ripple jednocześnie rozwija także CBDC w Czarnogórze oraz wielu innych państwach. Jeśli chodzi zaś o Singapur, to ten staje się przykładem państwa, które chce aktywnie wprowadzać waluty i aktywa cyfrowe do codziennego użytku. Dowodem na to jest propozycja władz monetarnych Singapuru odnośnie tzw. Białej Księgi. Będzie to wspólny protokół określający warunki korzystania z wielu różnych walut cyfrowych, włączając w to także CBDC. 21 czerwca protokół został opublikowany pod nazwą Purpose Bound Money, czyli pieniądze związane z celem. W Białej Księdze określone zostały nie tylko nowe ramy tej koncepcji, ale także nazwy instytucji finansowych oraz firm branży fintech, których zadaniem będzie pilotowanie nowego programu. W czwartek lokalne media Libii poinformowały, że aż 50 obywateli Chin zostało zatrzymanych w związku z nalotem na farmę kryptowalut w mieście Zliten. Najnowsze aresztowania nastąpiły po odkryciu przez organy ścigania podobnych podziemnych farm kryptowalut w Misracie i Trypolisie na początku tygodnia. Materiał filmowy krążący w internecie wydaje się pokazywać rozległy budynek przemysłowy wyposażony w rzędy szaf serwerowych. Te mogą być wykorzystywane do wydobywania bitcoina lub innych kryptowalut. Według włoskiej gazety Agencja Nowa, farma Zliten działała w opuszczonej fabryce żelaza. Bank Centralny Libii technicznie zdelegalizował kryptowaluty ze względu na postrzegane ryzyko prania pieniędzy. Jednak w ostatnich latach kraj ten stał się wylęgarnią podziemnej działalności wydobywczej dzięki taniej energii elektrycznej. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!